Pokażę Wam dzisiaj, jak zakielichować prawidłowo rury. Co nam będzie potrzebne? Będzie nam potrzebny gradownik, może być tego typu, może być na wkrętarkę takiego typu, chociaż ja częściej używam takiego. Obcinak do rur, najlepiej jakiś mały, lepiej dojść nim, to nie musi być jakiś nie wiadomo jaki. No i tak zaczynamy od obcięcia sobie rury. Tutaj ważne, żeby tą rurę na dość prostym odcinku, nie na jakimś załamanym obcinać, żeby nam ten kielich ładnie wyszedł. No i obcinamy delikatnie, tutaj dokręcamy, robimy dwa trzy obroty i troszeczkę przyciskamy, żeby to nie za szybko ciąć, bo wtedy nam dość tą rurę zgniecie. Będzie większa taka warga się tutaj utworzy w miejscu przecinania. O, mamy obciętą rurkę. Teraz tak, sobie to gradujemy. Tutaj dość ważna, istotna rzecz, żeby nie robić tak, nie gradować w taki sposób, jak mamy rurkę. Ważne, żeby ta rurka była albo w poprzek, albo najlepiej na dół, no jeżeli to się, jest taka możliwość. Bo w innym przypadku te wióry nam się wsypią do rury. No i tutaj sobie gradujemy na początku troszeczkę mocniej. To kilkanaście obrotów wystarczy, żeby tutaj zdjąć ten grad. Jeżeli mamy, ja sobie używam patyczka, to, to jeszcze można to zrobić, popukać w rurę, resztę patyczkiem wkładamy i nam się te opiłki tutaj przykleją do patyczka. Mamy kielicharkę, ja używam tego typu najczęściej. Tutaj mamy taki stożek mimośrodowy w środku. Jego warto tutaj kropelkę oleju dać, żeby nam to się lepiej robiło. No i bierzemy narzutkę. Ważną rzeczą, żeby tą narzutkę wcześniej nałożyć, bo później już jej nie będzie takiej możliwości. Czyli nakładamy sobie tutaj, no i zakładam. Ja teraz zdejmę, mam krótki odcinek rury. Ustawiamy sobie tutaj, wkładamy kielicharkę i tutaj względem płaszczyzny, tutaj nie tych stożków, które są, wypuszczamy końcówkę naszej rury około milimetr do półtorej milimetra.
Ona musi tu wystawać. Ma być to tutaj prostopadle do tego, żeby ważne też, żeby to dobrze uciąć. No jeżeli nam tak wystaje, zaciskamy. No i ustawiamy sobie, zakręcamy tutaj kielicharkę i obracamy. To akurat ma sprzęgło, także jeżeli zaczynamy czuć tutaj opór, kręcimy to powoli sobie, nie jakoś z pośpiechem, szybko, ważne, żeby to rozkielichować, dobrze roztłoczyć tą rurę. No i w pewnym momencie takie usłyszymy taki przeskok, to znaczy, że zadziałało sprzęgło. Ja po zadziałaniu tego sprzęgła jeszcze robię około dwa trzy obroty i później wracamy sobie to bez pośpiechu, delikatnie. Wysuwamy stożek do góry, rozkręcamy. No i mamy zrobiony kielich. Teraz warto tutaj ten kielich skontrolować sobie, czy nie ma jakichś pęknięć na nim. Tutaj ma być, na tej powierzchni, gdzie nam roztłaczało, ma być lustereczko takie. I też ten kielich ma być tutaj z każdej strony jednakowy. Ma być go tutaj około, wiem, cztery milimetry, trzy cztery milimetry. No i tutaj latarką sobie świecimy, patrzymy, czy gdzieś nam to nie pękło. Jeśli nie pękło, no to mamy gotowy kielich. No tutaj też mam podobny, bo to już nie włożę narzutki. No i możemy skręcać, za chwilę pokażę, jak to, jak to skręcić. I to jest jeden sposób. Drugim sposobem, już Wam pokażę, jak to zrobić za pomocą innej kielicharki niż ta, no bo ta też kosztuje troszkę. Na jeden kielich to czasami nie ma potrzeby takiej kupować. Czyli znów gradujemy rurę. Trzymamy ją w poziomie albo lekko na dół, żeby te opiłki tam nie wchodziły do rury. I później ja używam patyczka, od góry go wkładam, żeby ich tam nie wepchać głębiej. Wyciągamy wióry. No i mamy taką zwykłą kielicharkę do przewodów hamulcowych. Najtańsza, kilkanaście złotych, kilkadziesiąt, nie wiem, pięćdziesiąt, czterdzieści złotych. Z tym, że ta działa troszkę na innej zasadzie. Tutaj nie mamy mimośrodu, po prostu nam rozpycha ten kielich, tą rurę. Także ja robię to w ten sposób.
Że biorę sobie wodę. Może być to szmatka mokra. Biorę sobie palnik jakiś i podgrzewamy tą rurę, samą końcówkę tutaj, to żeby nie stopić, jeżeli będzie izolacja na rurze. Jeśli już podgrzaliśmy, owijamy szmatką. Robimy takie schłodzenie tej rury. Uważać, żeby się nie oparzyć. No i tutaj podobnie jak w tamtej kielicharce zakładamy sobie naszą rurkę. Wypuszczamy ją też podobnie jak tam, około milimetr, do maksymalnie półtorej milimetra. Ważne, żeby narzutka tutaj wcześniej była. Można to sobie suwmiarką tutaj zmierzyć, no ja to robię, że tak powiem, na oko. Z tą jest troszeczkę większy problem niż z tamtą, ale jest wszystko do ogarnięcia. I też jeżeli mamy, zaciskamy. Tutaj ważne, żeby ta rura była równolegle, prostopadle nawet bym powiedział, do tej. No i skręcamy. No i zakładamy nasz stożek. Warto tutaj kapeczkę oleju sobie dać, dosłownie kropelkę na sam stożek. Tutaj już mamy troszeczkę większy problem, bo nie jest tak prosto, że nam blokuje w tym samym miejscu. Wkładam, żeby stożek nam weszedł w rurę. Tutaj ustawiamy, żeby to też było na środku. I powolutku, dosłownie powolutku dociągamy. W tej nie ma sprzęgła, także trzeba, trzeba uważać, żeby tutaj ta rura nam nie pękła. Sam kielich bardziej. A można tak kilka razy popuścić i roze-, roztłoczyć tutaj tą końcówkę. Tutaj też ważne, żeby to było prostopadle skręcone, to jest nie jakoś silno.
No i mamy zrobiony też kielich. Tutaj to podgrzanie nam to dało, że mamy mniejsze ryzyko, że ta rura nam pęknie, robi się bardziej plastyczna ta rura. No i mamy kielich. No, co prawda nie wygląda tak ładnie jak tamten, ale też jeżeli tutaj wszystko nie ma żadnych pęknięć, warto sobie też skontrolować, czy tutaj nie mamy jakiegoś pęknięcia. Jeżeli jest wszystko ok, długość ta sama, no to mamy zakielichowaną rurę. No i można ją tutaj później skręcić. To jest drugi sposób, wydaje mi się chyba najtańszy na zakielichowanie rury. Jeszcze Wam pokażę jeden. Musimy tutaj sobie obetniemy teraz tą rurkę. A nawet tutaj bliżej. Też delikatnie, nie na siłę, powoli dokręcać. Dobrze. I teraz znów trzeba ogradować. I tak samo opiłki też wyciągnąć patyczkiem, żeby tam nam nie wpadły do środka. I teraz czego ja używam? Ja używam tego typu, są takie splint, to się nazywa, no, różne nazwy to ma, głównie splint, takie kielicharki do wiertarki lub wkrętarki. Ważne, żeby to też miało, ta wkrętarka musi mieć dość duże obroty, bo to się rozgrzewa. Nakładamy taką końcówkę do wkrętarki. Z tym, że ona się tu będzie rozgrzewać, dość będzie pewnie ją ciężko utrzymać, dlatego ja sobie użyję takiego elementu z tej roztłaczarki. Łapiemy sobie ją dalej. No nawet może być tyle. Bo mamy takie coś w zasadzie imadła. I przytrzymujemy sobie tą rurę. Mam potrzebne rękawiczki, ponieważ tu się można oparzyć, bo ta rura podczas roztłaczania się dość mocno rozgrzewa.
I tutaj tak, trzymamy sobie za to imadło lub no jeżeli go nie mamy, no to jakoś musimy tą rurę umocować. I tutaj prostopadle do tego roztłaczarką. Na początku delikatnie, później jeżeli ta rura zobaczymy, że zmienia kolor, to końcówka, to dopychamy aż do oporu tutaj. Ja to już pokażę, będzie chwilę się tukło. Na, pe na pełnych obrotach, ile nam da tutaj wiertarka. No i w ten sposób mamy zrobiony kielich. On ma troszeczkę mniejszy kąt w porównaniu do kielichów robionych za pomocą tej czy tej roztłaczarki. No ale zaraz powiem, o co tutaj chodzi. Też sprawdzamy, czy gdzieś nam tutaj nie pękło. Tutaj też trzeba dojść do wprawy przy robieniu kielichów tą, tą, tym urządzeniem. Nie jest to jakieś skomplikowane. Ważne, ważne, żeby się to nie oparzyć, bo to jest rozgrzane przez chwilę, można sobie zaczekać. Jeżeli mamy zrobiony już kielich za pomocą tego urządzenia, ja to robię w taki sposób, że mamy narzutkę. Tamten kielich tego typu, on nam tutaj ładnie pasuje, jest kąt taki sam jak tutaj, a ten jest troszeczkę tutaj mniejszy. Dlatego ja robię to w ten sposób, że najpierw nakręcamy narzutkę i dokręcamy ją tak z czuciem delikatnie. Oczywiście kręcimy narzutką, nigdy drugą stroną. Jeżeli poczujemy większy opór, ja to popuszczam z powrotem i wtedy jeszcze raz kontroluję kielich. Ten kielich po prostu on był rozgrzany i w tym momencie nam się rozpłaszczył, czyli dopasował się tutaj do stożka rury. Nie musimy tego odkręcać, ważne, żeby dokręcić, popuścić to troszeczkę jeszcze raz i później już dokręcamy z taką siłą, jaką dana rura powinna być dokręcona. E, rury dokręcamy Już Wam powiem, jedna średnica jedna czwarta, moment dokręcenia tych rur to jest około siedemnaście niutonometrów. Rura trzy ósme, tak ta, to jest około czterdzieści niutonometrów. Rura półcalowa, jedna druga, to jest około pięćdziesiąt osiem. I rura pięć ósmych tego typu to jest około siedemdziesiąt niutonometrów. To też wszystko zależy, jakiej grubości ta, ta rura jest. No ta jest akurat jeden milimetr, czyli można nawet siedemdziesiąt pięć niutonometrów dokręcić. Też zależy od narzutek, jakie są, czy one są długie, czy krótkie, to już tam producent podaje, ile powinno być dokładnie dokręcone. Jeżeli rura jest zero przecinek osiem, no to wtedy wiadomo, że nie dajemy siedemdziesiąt pięć, tylko te, te nawet można i dziesięć niutonometrów mniej dokręcać. No i w zasadzie tak wygląda całe kielichowanie rur. Ja nie używam tutaj, niektórzy używają ym, tutaj past jakiś. Ja tu mam w sumie takie pasty, ale nie używam tego kleju do gwintów jakoś, jakoś nie wiem, nigdy. Zawsze po prostu bez kleju i jak do tej pory to wszystko trzyma. No. Jeżeli się za dużo tego kleju tutaj da, to jeżeli go dajemy, to dajemy ten klej tylko dosłownie kropelkę na sam tutaj kielich i wtedy dociskamy, tylko że nie ruszamy, żeby ten klej tam w środek nie weszedł. Potem jeżeli to się dostanie tam do urządzenia, no to mogą być kłopoty. Jeżeli jest dobrze kielich zrobiony, równo rura ucięta, powinno to wytrzymać i dobrze dokręcone. Też, żeby to nie przesadzać z siłą dokręcania, no można ściąć ten kielich tutaj. No i w zasadzie tak wygląda cały proces kielichowania rur, czy to do klimatyzacji, czy do pompy ciepła. I dzięki.